My zostaliśmy z jabłkami, gruszkami i w naszej kuchni <laughs> Jagna Niedzielska i Maja Popielarska. Witam was serdecznie.
Myślałem, że mówisz o tym, o tych paniach, że odjechały.
Nie, tamte panie odjechały.
Te panie zaraz odjadą. Jeśli zaczną opowiadać o tym, co je najbardziej pasjonuje, a mają w sobie tę pasję do roślin, do przetworów, do niemarnowania niczego, no to pewnie będziemy uwiedzeni waszą wiedzą na ten temat.
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dzień dobry kropka t v n kropka p l.
Co dzisiaj zrobicie z resztek po jabłkach, bo to jest temat naszego spotkania.
I ja bym właśnie chciała, żebyśmy nie rozmawiali o resztkach w kontekście ogryzków i, ym, i skórek, bo tak naprawdę dokładnie, bo marnując, wyrzucając jedno jabłko, marnujemy mniej więcej siedemdziesiąt litrów wody, która jest po prostu potrzebna do upraw takiego jabłka.
Tak. Czegoś, co się wyrzuca.
Oczywiście jakby jedno jabłko, więc skala jest naprawdę
Czyli jedno jabłko, siedemdziesiąt litrów wody?
Żeby je wyhodować, rozumiem, tak?
nieprzeciętna, tak, więc tak, żeby je wyhodować, uprawić i e, absolutnie potrzebujemy bardzo dużo tej wody, więc to jest ten ślad wodny, już nie wspominając o pracy ludzkiej, która jest też istotna w tym kontekście, a e, w środku znajduje się serce tego jabłka, czyli pektyna. Pektyna to jest naturalny środek żelujący. Ja tutaj ją mam, co prawda ona jest tutaj pomiędzy e, tymi, tak, tymi ogryzkami i to jest, e, jeżeli sobie na właśnie tak sześć mniej więcej ogryzków zalejemy niewielką ilością wody, czyli po prostu ta woda musi tylko przykryć nam te zwykła woda, która musi nam przykryć te ogryzki i jeżeli zagotujemy to sobie tak przez czterdzieści minut, to pojawi nam się taka, o, gęsta woda, która...
Mhm. Ale gotującej?
Żel.
Tak, taki żel, który jak ta temperatura zejdzie w dół, to stężeje i możemy po prostu dodawać do naszych konfitur malinowych i innych owocowych, które mają mniej tej pektyny, czyli nie zżeluje nam się ta konfitura i wtedy nam będzie, pojawi się właśnie cudowna e, żelka.
Mhm.
Możemy też dodać do takiej pektyny odrobinę cukru i jak znowu nam stężeje ten żel, to poja- poja- żelki będą.
Będą żelki. Widzisz,
Jabłkowe.
Tak, dokładnie.
proste. A powiedz, co robisz ze skórek, bo to też jest kolejny element, który zazwyczaj trafia do kosza na śmieci, a ty twierdzisz n, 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 n.
Tak, o to, dokładnie mam taką minę dosłownie. Znaczy, jak ja myślę o skórkach, to myślę o mojej mamie, która obiera jabłka, a ja ściągam tą skórkę i bezpośrednio jem. To w ogóle pierwsza rzecz. Dlatego, że pod skórką mamy najwięcej witaminy C i też błonnika. Natomiast skórkę też, tutaj akurat mamy całe jabłka suszone i zmielone, ale jak sobie wysuszymy skórki z jabłek i z gruszek, to możemy wymieszać z cukrem i podsypać jakiekolwiek ciasto, które przygotujemy w domu i od razu aromat niesie się po całym domu.
Maja kiwa głową afirmatywnie, jakby zgadzała się z tobą, ale ty jesteś musiarą, z tego co wiem.
Oczywiście, jabłka ponad wszystko.
<laughs> Jakkolwiek to brzmi. Tak, ja trochę idę na łatwiznę z przetworami, bo y, lubię je robić, ale nie zawsze jest czas, więc y, wymyśliłam sobie bardzo prostą metodę szybkiego gotowania, bo kiedyś konfitury, dżemy gotowało się bardzo długo.
Mhm.
No i nie mamy teraz na to czasu, więc ja je zagotowuję, daję im chwilę po się popyrkać, po czym biorę blender, który jest niezastąpiony w kuchni i miksuję. I tym sposobem mam na przykład mus malinowy, który jest kapitalny później na przykład do polania budyniu, no już nie mówię o kanapce, twarogu i tak
Mhm.
Do bezpośredniego picia też.
dalej. Przy czym jeśli chodzi o maliny, ja wiem, że to też, przy czym z malinami pewien grzech robię, dlatego że przepuszczam te maliny przez wolnoobrotową wyciskarkę, żeby pozbyć się pestek.
Albo z herbatą.
Mhm.
Te pestki też można później wykorzystać chyba, prawda?
Jemy, słuchajcie, mak, jemy różne rzeczy, które nam jednak chrupią pod zębem. Ja bym zostawiła te pestki. Tak bym się...
Ale wiesz, ja mam takie i takie, więc po prostu wymyśliłam sobie taki sposób na, na wypadek.
Tak. Dodając, dodając takie pestki do owsianki, naprawdę już nie będziemy mieli większej różnicy, a będziemy mieć znowu ten aromat malinowy.
To prawda.
Tu jest coś ciekawego.
Majeczko, ale, e,
Zwłaszcza, że olejki są bardzo ważne w pestkach.
ale jak powiedziałaś, że gotujesz owoce, to gotujesz je w całości i potem blendujesz?
Olejek malinowy. Tak.
Aha, czyli mało skomplikowanie.
Tak. Tylko pestki wyciągam.
Ale tego nie zblendowałaś.
Nie, bo to jest pigwowiec i to jest, słuchajcie, nastawiony wczoraj o dwudziestej pierwszej, bo wróciłam z dalekiej podróży z Wielkopolski. I, a, a kupiłam wcześniej na targu pigwowce, bo niestety w ogrodzie ich nie mam. Cienko pokroiłam, natomiast po drodze jeszcze myślałam o tym, co zrobić,
A pokaż, jak on pachnie.
Mhm.
żeby łatwo wydobyć pestki.
O, jak pięknie pachnie.
Tak, on jest bardzo, bardzo
Zobacz, jak
A
aromatyczny.
perfum.
I wczoraj przygotowany.
przygotowany wczoraj, czyli ten aromat od razu się
Świetnie.
Skropmy się za uszami.
uwalnia.
Nie, chodzi o to, słuchajcie, że owiec, owoc pigwowca jest bardzo twardy i dość niewdzięczną pracą jest wydobycie tych pestek, więc
I nadgarstki, nadgarstki.
Masz specjalną maszynkę?
myślałam, co... Nie, to nie, to jest do robi-, to jest taka wierzchu, do, do ozdobienia deseru, na
Nie, to jest do robienia lodów albo do y, ziemniaków.
Co ty, lody takim czymś?
przykład melona.
To dla Umpa Lumpas lody chyba.
I, i proszę bardzo, nie,
Nie, dla malutkich dzieci, żeby miały poczucie, że mają dużo kulek, a tych kulek jest mało.
bardzo małą porcję, ale
Wymyślasz.
Nie, nie wymyślam, naprawdę.
proszę zobaczyć, jaki to jest fajny sposób. Fakt, że zostaje troszkę tego miąższu tu i tutaj się odzywam od razu do Jagny, co z tym zrobić?
Słuchajcie, bardzo ważna rzecz, jeśli chodzi o pestki, faktycznie tam jest amigdalina, ale ona jest dla nas niebezpieczna.
A co to jest amigdalina?
To jest taki związek, który może nam szkodzić, jeżeli zjemy go w bardzo dużej ilości, ale przede wszystkim jeżeli taką pestkę rozgryziemy.
Mhm.
Dzieci musiałyby zjeść pewnie rozgryzionych kilkadziesiąt, dokładnie tak, rozgryzionych kilkadziesiąt takich pestek, a dorosły człowiek pewnie ponad sto, żeby faktycznie się zatruć.
Czuć wtedy gorycz taką, prawda?
Natomiast spokojnie, jeżeli są w całości i trochę mamy pestki, trochę miąższu, ja bym wrzuciła po prostu do słoiczka albo do innego opakowania, zamroziła i co jakiś czas przygotowywała po prostu wodę z aromatyzowanymi takimi miąższkami albo kompot.
Ale wracając do tego pigwowca, który pięknie pachnie, zakręciłeś mi.
Bo nie chcę, żebyś nim się bardziej interesowała niż mną.
To co z niego będzie?
To już jest właściwie zrobiony.
To już jest.
Można go wystawić na słoneczny parapet, ciepły, żeby owoc puścił jeszcze więcej soku i dodawać można sam ten płyn, który się wytworzył, do herbaty, czy zrobić z tego lemoniadę.
Mhm.
I spróbujcie samą, sam plasterek piwowca. On jest twardy, jest szalenie aromatyczny, pyszny. Można to jeść jak cukierek, można wrzucać do herbaty.
Hmm. Spróbujemy?
Możliwości
Proszę bardzo.
Chcesz, żebym był pilotem oblatywaczem?
jest bardzo dużo.
Jako pierwszy sprawdził?
Tak.
Dobrze, że mój dziadek tego nie widzi, bo by dolał do tego spirytus na pewno.
Naprawdę smaczne.
Mm.
Może jest.
Nie o tej porze.
To jest osobny temat.
Kwaśne. Uuu.
Ale dlatego jest sporo cukru. Akurat tutaj dodałam cukier brązowy, żeby jeszcze taka odrobina y, karmelu.
Nie proponuję.
To trzeba ze spodu wydobyć, tam jest więcej cukru.
Cześć, tu Dorota i
I Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry kropka T V N kropka P L.